Trochę się pochwalę, jak łowię dzisiaj. Tu mam kijki do odmierzania 5-metrowe. Dzisiaj łowię na 50 równometrze i 35. Tu sobie podpóreczki zamontowałem, pyk, jakieś graty. Długo nie musiałem czekać, pierwszy leszczyk. Taki do, nie wiem, do 40 myślę max, więcej nie ma. Ale fajnie, już pierwsza rybka po 10 minutach chyba. Pierwszym rzucie, także bez nęcenia, także siedzą tam, za góreczką od razu. O, chwilę miałem przerwy, szukałem kukurydzy, ale nie mogę znaleźć, więc chyba nie będę podnęcał niczym. A kolejny taki 40 gdzieś leszczyk. O, jest trzeci leszczyk, kurde, ale słabiutko jest. Nie mam kukurydzy do waglera i tak spróbuję bez zanęcania rzucić pelecikiem. Może trafię gdzieś jakiegoś, może nie. Zobaczymy. No. Pierwsza ryba na spławik w tym roku, ale ładna płotka nawet. Będę łowił na waglera z peletem bez nęcenia. <laughs> Jak trafię, to będzie beka karpika. Druga płotka na spławik. Ale karpia nie złowię, wątpię. O, pyk. Płotkomistrz. <laughs> Dobra, kolejna. Chyba czas złowić karpia jakiegoś, bo wstyd będzie. Chyba na metodę zaraz wrócę, że pobawię się z pół godzinki. Po dłuższej przerwie kolejny leszczyk. Zmiana przynęty. Zobaczymy, może na coś innego będą skubać. Kurde, kolejny leszczyk. Dzień leszcza, drugi. No nie, do karpia to chyba dzisiaj nie będzie. <laughs> Coś czuję. Dzisiaj będziemy się bawić leszczykami. <laughs> Dobre i to, nie? <laughs> Takie dobre miejsce, no. To jest... Dzisiaj to jest dramat. Ale ładny taki złoty jest. Aż go kurde wezmę. Tylko nie za duży, ale... Nie widać tego koloru. Taki. O, tutaj. Złoty normalnie. Dzień leszcza. Kurde, honor uratowany. Dwie spinki. Już bez maty. Wybaczcie. Chociaż jeden, kurde, do siaty. Opa. Dzięki, ziomuś. Kurna. Uff, kurde.